Z uśmiechem na twarzy. Brawo, brawo.
Ale coś tam jest.
Brawo, brawo, super. Pod górę Grześ zasuwa. Super, super, brawo. Dobra. Rowerzyści się umawiają, żeby ich podwiózł. Może i my się umówimy. Dajemy resztkę kasy za podwózkę.
Ale węża niech zasie kawałek i ono sama będzie zlatywać. Nas ściągnął do góry, no sznurka.
Śruba jest serio?
No.
Śruba jest od,
Ale przez małe skrzyczne.
od tyłu, tylko duży Francuz taki trzeba by było wziąć. I wiesz, wykręcić. No. Na tym idzie jechać? Nie za wąskie?
No widzi pan, idzie prowadzić świetnie.
Gorzej jak mi szczelą hamulce, wiesz? Bo to może być. Aż w ogóle, jedź.
Wiem, poczekaj.
No.
Co?
Tylko nie pirać za bardzo.
To ja to zedrę te tarcze normalnie.
No, trzeba gdzieś zedrzeć, nie? Bo to są te tarcze, żeby drzeć je. Nie bój się, za jeden zjazd nie zedrzesz.
Wiem.
Poza tym nie tarcze się pierwsze ścierają, tylko klocki. Jeżeli tu są jakieś klocki. Powinny być. Wymienimy klocki i już.
O. Najbardziej czego bym nie chciał, to wywrotki przez kierownicę. To jest...
Trochę, trochę przednim hamuj, więcej tylnym, wiesz?
Ja to tam jest
Uwaga, bo tu jest stromo, Grześ. Jak jest duża stromizna, w sensie zjeżdżasz, to trzeba przenieść środek ciężkości, stoisz na, do tyłu i stoisz na pedałach i patrz, tak robisz.
Wiem.
Wiesz o tym, tak.
Wiem.
Tyłek za, za siedzonko tam, żeby przesunąć środek ciężkości do tyłu. Bo czasami masz wrażenie, że polecisz przez kierownicę.
Właśnie o tym mówię.
No, no to, no to wiesz, cały czas raz, że stoisz, kolana tak razem y, trzymają ramę trochę. Wtedy, żeby, żeby rower był pewniejszy, trzymają się tak bliżej ramy, kolana, a jak jest stromo, to do tyłu. Skociku.
Dwie rzeczy robimy, których nie planowaliśmy zupełnie dzisiaj. Podejście z rowerami i zjazd niezłą stromizną.
Nie z samego szczytu.
No akurat tego to no wiadomo, że to nie było w planie, ale... A ja jadę bokiem, a co? A po trawce? Niech mi ktoś powie, że na wąskich oponach to się nie da. Co się nie da, kurde? Wszystko się da.
Właśnie jedziesz na po jakby trasie bardziej stromej niż zamierzałem.
Ja ci powiem, jakby było bardziej błotniście, to by nie szło, wiesz? A na takiej utwardzonej, półkamienistej to albo ziemnej, twardej, to myślę, że to nie przeszkadza, wiesz? Gdzie mamy ścieżkę? Pod wyciągiem? Nie, w prawo od wyciągu. Już mnie ręce bolą od tych moich zdechlatych yy, tych rączek popękanych.
Który prowadzi?
Ja prowadzę? No to chodź, może damy radę. Pamiętasz coś o tyłku? O tyłku do tyłu, pamiętasz hasło? To jest właśnie ten moment. Te nakolanniki poprawione?
Na razie mnie nie uraczyło to jeżdżenie górskie. Za bardzo. A, tu jest mokro. To białe jest rozsypane.
O nie, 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 nie.
A widzisz, to jest nartostrada w zimie. Patrz, jak to tragicznie wygląda w lecie.
No.
Jakie głazy, widzisz to?
Widzę.
To jest, kurde, później jak jest mało śniegu, to nie dziwię się, że tu człowieku mógłbyś się zabić. Jak oni to normalny jakiś plac budowy jest. Rozumiem, jak jest pół metra śniegu albo metr, okej, ale w Polsce się czasami jeździ, jak jest trzydzieści centymetrów śniegu. A tu normalne głazy. Zresztą u ciebie mniejszej siły trzeba, żeby hamować, jedź. A u mnie trzeba większej, wiesz? Ale widzę, że ładnie przenosisz ciężar, wiesz? Z tym, że trzeba, wiesz co, misiu, unikać, trzeba tak hamować, żeby się koło nie blokowało, wiesz, o co chodzi. Czyli tak równomiernie rozkładać hamowanie przodem, tyłem, żeby, żeby unikać poślizgów, wiesz? Bo później poślizg to jest nieobliczalny, nieobliczalny ruch koła, wiesz?
Kurde, zwolnij mi jak Ciągu ba.
To jest nasza piękna nartostrada, opanowana w lecie przy pomocy roweru górskiego i trekkingowego. O.
Ile żeśmy jechali normalnie?
No nie wiem właśnie. O wiele za długo, wiesz? Nie masz do porządku złożonej stópki, no ale nie będzie ci przeszkadzać. Tam na dołku se tą stópkę złóż, dobra? Złóż sobie stópkę! Dobra.
Uważaj.
O-o. O-o.
Dobra, dogonię cię. Jedź, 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 dogonię cię. Tutaj. Powinienem cię dogonić.
Patrz, już się od mistrza. Ty pedałujesz jeszcze z góry? <laughs> Nie przesadzaj, koleś.
Nie zapędzać się.
<coughs> Właśnie, najlepiej w górach to jednak y, stać na pedałach, ale równo rozłożonych, czyli tak jakby symetrycznie. Nie jeden nisko, drugi wysoko, bo tak naprawdę to wtedy stoisz na jednej nodze. Kurde, ja już tyłek mam za siedzonkiem zupełnie.
O nie.
Spokojnie. O, koleś, ekstremalnie teraz. Jedziemy. No, no, ostrożnie. Ostrożnie.
Jedziemy dalej. Gdzie?
A pisali w przewodniku, żeby nie wypuszczać się w góry niewłaściwym rowerem, czyli z, nie, z chudymi oponami i bez amortyzatora. Ja mówię, dobrze, że nikt na początku gór nie sprawdza, czy je, idziesz z dobrym rowerem w góry. Moje hamulce są na granicy wytrzymałości. A zwłaszcza, zwłaszcza palce. Wiesz? Palce mi już normalnie pękają.
Kurde mnie też. Tata, nie damy rady, siadaj. Ty się nie zatrzymasz, a ja tutaj nie zjadę. Chyba że chcesz. Ja tutaj nie dam rady zjechać. Nie mam tyle
Spróbuję. Pary w rękach.
pary w rękach, ani adrenaliny w głowie. Nie dam rady tutaj zjechać. Bo tu jest za...
Równomierne hamowanie. Może nawet bardziej przednim niż tylnym, ale równe, żeby nie wpaść w poślizg i się nie rozpędzać. Zobaczcie moje, moje palce. To nie, nie jest <coughs> śmieszne. Stopiły się z hamulcami. O, auć.
Jakie kwadratowe.
O.
Ale patrz na to. Taki fajny.
Widzę.
Chodź.
To jest najmocniejszy kabriolet, jakiego widziałem.
Tak.
Nawet drzwi nie ma.
Jesteśmy, koleś, prawie na miejscu. Zasuwaj przodem.
O.
O, oni co robiliśmy zdjęcie.
Kolorze.
Nareszcie cywilizacja!
Asfalt.
Asfalt. Nie ma błota.
Kamieni. Tylko studzienki mogą być przeszkodą.
No gdzie? Uważaj, jak wjeżdżasz i w lewo będziemy jechać. No myślę, że musimy do głównej drogi dojechać, chodź.
A jest ci powiem, jeżeli dwóch trzecich górki, na dwie trzecie górki i w dół jechali, jeździliśmy do drugiej, to do której byśmy jeździli?
Tak, tylko z kufrem. Stop!
Wiem, wiem, wiem.
Trochę ludzi doszło. Runkeeperka zatrzymaj.
No.
O.
O.
O. Troszeczkę zmodyfikowana, ale trasa niczego sobie ci powiem. Ten zjeździk był taki dość dość.
Dość, dość.